Cześć! Jeżeli wszedłeś w ten odcinek, to prawdopodobnie Twoje postanowienia noworoczne co roku nie działają. Przedstawię Ci w dzisiejszym filmie, dlaczego aż 20% ludzi rezygnuje w pierwszym tygodniu, a około 80% już w połowie lutego. W dzisiejszym filmie dowiesz się również, jak te postanowienia skonstruować, aby były one efektywne i dawały pożądane rezultaty. Zapraszam Cię do oglądania. Przedstawię Ci pewną historię, którą usłyszałem na zagranicznym YouTubie. Pewien pan założył sobie, że... Załóżmy, że ten pan będzie Maćkiem. Maciek założył sobie, że każdego dnia będzie wstawał o 5 i uczył się angielskiego przez 45 minut. Wstając po 2, 3, 4 razach, jego motywacja mocno spadła. Nie wiedział, co się dzieje. Przecież założył sobie, że będzie każdego dnia wstawał i 45 minut się uczył z uśmiechem na twarzy. Po tygodniu czasu całkowicie zrezygnował. Postanowił, że już więcej do tego się nie weźmie i bardzo się do tego zniechęcił. Teraz weźcie sobie za przykład sytuację tego pana, który postawił sobie od razu, rzucił się na głęboką wodę 45 minut. Naprawdę to jest spora liczba, jeżeli wstajemy o 5. Nasz mózg jeszcze może nie funkcjonuje tak, jak powinien, bo przecież wstawaliśmy o 10, 11, a teraz o 5 i 45 minut nauki to jest głęboka woda. Zobaczcie, co by było, gdyby postawił sobie każdego dnia 10 minut. 10 minut pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego, a piątego 15. Piątego, szóstego, siódmego, ósmego 15 minut. Później sobie zwiększał, co 5 minut, co tydzień na przykład. Czy to nie byłoby bardziej efektywne? Czy to nie sprawiałoby mu więcej przyjemności niż 45 minut od razu na głęboką wodę? Zobaczcie, jak wielki błąd popełniamy. Rzucamy się od razu na głęboką wodę, zamiast małymi kroczkami dojść do celu. Ja wstając na przykład 10 minut każdego dnia, czułbym się bardziej szczęśliwy, bo wiedziałbym, że nie potrwa to długo, a nauczę się czegoś. Natomiast jeżeli wstawałbym 45 minut, jeżeli wstawałbym o 5 i uczył się 45 minut, to nie byłoby zbyt fajne, co nie? Pewnie macie tak samo. Nie rzucajcie się od razu na mięso. Rzućcie się na kawałek słoninki i dopiero za to pociągnijcie, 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 aż w końcu dojdziecie do upragnionego celu. Pewna dziewczyna założyła sobie, że schudnie w 2020 roku. Niemniej jednak nie pomyślała sobie, że schudnięcie to nie jest określony cel, nie jest mierzalny i nie postawiła sobie danej liczby dni. A to jest arcyważne, żeby postawić sobie ile i kiedy. Wtedy wasz cel jest mierzalny i macie na końcu głowy, do kiedy macie to zrobić i ile kilogramów macie schudnąć.
Tak mało osób to robi. Stawia sobie za cel coś, ale nie jest to określone. I dlatego ten cel nie staje się rzeczywistością. I teraz te dwa przykłady nie cieszą się procesem, który za tym idzie. Cieszą się tylko i wyłącznie wynikiem. Chcą się cieszyć wynikiem, ale nigdy do tego nie dochodzi. Co by było, gdybyśmy zmienili cieszenie się procesem zamiast cieszenie się wynikiem? Wtedy nasza motywacja byłaby większa. Bo nie ma nic lepszego niż cieszenie się tym, co robicie, niżeby samym wynikiem. A tak mało osób wie o tym. Każdy chce się cieszyć z wyniku, a nie z procesu. Zmieniając proces, staje się on przyjemniejszy, staje się on łatwiejszy do wykonania. Jeżeli dodamy do swojego procesu coś przyjemniejszego, skrócimy nawet czas treningu do 30, a nie 45 minut, stanie się on bardziej przyjemny, stanie się on bardziej wiarygodny do wykonania, przez co dłużej będziemy w stanie w tym wytrwać. Kolejnym takim arcyważnym tipem jest znalezienie grupki osób, z którą będziesz to robił. Załóżmy, że twoim celem jest bieganie każdego dnia 30 minut. I teraz, jeżeli znajdziesz sobie osobę, z którą będziesz chciał biegać przez 30 minut każdego dnia, i teraz jeżeli tobie nie będzie się chciało, to ta druga osoba będzie cię ciągnąć do tego, abyś dzisiaj wyszedł z nim pobiegać. Bo on ma cel i on chce ten cel zrealizować. Natomiast jeżeli twojemu koledze nie będzie się chciało, to teraz ty możesz wkroczyć i pomóc mu, pociągnąć za niego. Dawaj, idziemy pobiegać, bo ja mam taki cel. To jest piękne. Dzięki temu możemy wzrastać, dzięki temu możemy więcej osiągnąć. Bo samemu naprawdę czasami się tak nie chce, że po prostu tego nie robimy. A gdyby osoba obok była z nami i miała ten sam cel, to bylibyście naprawdę nie do zatrzymania. O ile ta osoba jest świadoma tego celu i o ile ten cel jest mierzalny. Wtedy naprawdę bylibyście w stanie osiągnąć naprawdę dużo. Z pomocą przyjdzie Wam zapisanie tego celu, wywieszenie go na drzwiach, na biurku, przypomnienie w telefonie, albo nawet spójrzcie na to. To jest planer z AliExpress. Zapłaciłem za niego około 30 groszy. Jest tu chyba około 150 kartek, także na pół roku mamy za 30 groszy planer, w którym możemy napisać, co będziemy robić o danej godzinie, jakie mamy zadania do wykonania, czyli checklista taka. I tutaj mamy miejsce na notatki. 30 groszy. I jak bardzo ułatwia nam to życie? Niewiarygodne. Teraz zapisanie sobie tego celu, wywieszenie i każdego dnia napawanie się tym, że mam to zrobić, mam to wykonać, jest naprawdę niewyobrażalną rzeczą, która wpływa na nasze wibracje, na nasz poziom energii. Jeżeli widzisz, co kryje się za drogą, którą przebrniesz, to nasz mózg się tak otwiera, że naprawdę jesteśmy skłonni, aby to zrobić. I co, myślę, że odcinek się podobał. Jeżeli się podobało, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, nawet w tygodniu, czyli weekendy wrzucam na przykład vlog, a w tygodniu wrzucam jakiś merytoryczny film, to zostawcie łapeczki w górę, komentarze, bo naprawdę to mnie ogromnie motywuje. Chcę odbudować te zasięgi, które były i które straciłem. No ale co? Myślę, że w najbliższym czasie, za jakieś 3-4 dni pojawi się kolejny odcinek. Także no bądźcie na to gotowi, bo YouTube jest mój. Na checkliście już zapisany. Hejo!